Czy marzyłeś kiedyś o samochodzie, który łączy w sobie moc, styl i luksus? W Spectrumcars te marzenia są do spełnienia. Pod maską Audi RS5 znajdziemy sześciocylindrowy silnik w układzie V6, legitymujący się mocą 450 koni oraz 600 Nm momentu obrotowego, dzięki którym samochód przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 3,9 sekundy. Nasz egzemplarz wyposażony jest w opcjonalne 20-calowe koła z oponami o rozmiarze aż 275 mm. Za tymi potężnymi felgami kryją się nie mniej potężne hamulce, gdzie sama tarcza ma średnicę 265 mm oraz jest nawiercana, dzięki czemu ma bardzo dobrą wentylację. W pakiecie z dużymi tarczami mamy również ogromne czerwone zaciski RS, dzięki którym samochód bardzo sprawnie hamuje, nawet z dużych prędkości. Wnętrze pojazdu jest surowe, a zarazem eleganckie oraz minimalistyczne. Z fajnych smaczków, które możemy spotkać w środku, to jest srebrna plakietka Quattro, oznaczająca, że nasz pojazd wyposażony jest w napęd stały Quattro na 4 koła. Kierownica wykonana z alkantary, ścięta na dole, która oczywiście jest multifunkcyjna. Możemy korzystać z całego samochodu wyłącznie poprzez przyciski na kierownicy. Wykonana z alkantary również jest gałka, przekładnia zmiany biegów. We wnętrzu znajdziemy również wirtualny kokpit. Zegary są bardzo ładne oraz czytelne. Po prawej stronie znajdziemy ekran multimedialny, do którego kablem możemy się podłączyć oraz korzystać z takich funkcji jak Apple CarPlay czy Android Auto. Nasz egzemplarz dodatkowo wyposażony jest w trzystrefową klimatyzację, również dla foteli z tyłu. Bardzo ciekawą opcją dodatkową naszego egzemplarza jest szklany dach, który również ma opcję szyberdachu, dzięki któremu możemy poczuć wiatr we włosach. Jedną z ciekawostek o naszym egzemplarzu Audi RS5 jest to, że ten egzemplarz nie jest wyposażony w filtr GPF, dzięki czemu wydech brzmi naprawdę bardzo, bardzo ładnie i bardzo soczyście.
Eleganckie wnętrze, najnowsze technologie i komfort, który przewyższa oczekiwania. Takie właśnie jest nowe RS5. W SpectrumCars wierzymy, że luksus jest dla każdego. Dlatego dajemy Ci możliwość wypożyczenia Audi RS5, samochodu, który naprawdę zmienia reguły gry.